Ty gównie, ty najgorszy gównie, z jakiej racji mi tu wskoczyłeś? A, to jest żart nieśmieszny jakiś. No witam bardzo serdecznie, Joy of Creation! Wasz ukochany Joy of Creation, który dzisiejszego dnia zostanie zakończony. Miał być wczoraj, niestety wypadło mi coś, nie dałem rady. Przepraszam was za to, już wcześniej przepraszałem. Ale chodzi o to, że przechodzimy Attic. Zastanawiać się pewnie, dlaczego mam czapkę. Otóż odpowiedź jest prosta, pada na dworze, to mam czapkę. Zaczynamy. Boję się, wiecie czego najbardziej? Że będę to przechodził godzinę albo kurwa osiem. Wrzucę to najszybciej jak się da, po prostu nagram, wrzucam. Więc jakby co, teraz mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt trzy, jak to nagrywam.
You've prolonged this for too long, Scott.
Jeżeli będzie o dwudziestej czwartej, you know why.
They're barely holding themselves together anymore.
Why?
Dobra, słuchamy.
I have been a good man. We've been good people. Why have you demons come to torture me and my family?
Dokładnie.
Uh, I, uh, I, I was saying, uh, that we've gone...
Czekajcie, czy ja mogę to kliknąć escape? Nie, nie.
Stop ignoring my questions!
Potem coś powiem.
If I'm going to die, at least I want to know why! Can you at least give me that?
<sighs> Look, I'm sorry. It's just the way things have to go. It's just a part of life. Uh, for us, I mean.
Michael?
Their bodies are hardly keeping themselves together, so they're burning themselves in the basement.
To chyba było imię Phone Guy'a, czy tam Purple Guy'a w, we FNAFach.
They can't just, uh, kill you directly, you know, and I promised them I'd leave you to them.
Możecie dać mi znać, czy to tak, czy to jest prawda.
So I brought you here to, uh, at least try to talk to you.
Dawaj, wydostań się! Scott, dasz radę.
So before they get here and everything burns, I'd like to thank you for giving us this opportunity to see the world through the eyes of your creations. Being Michael Schmidt has been an incredible experience.
Michael Schmidt.
I mean, I feel, I feel fantastic.
To jest chyba Purple Guy. A nie będę tego sprawdzał, tak tylko zgaduję.
I want to keep feeling like this forever.
Albo Phone Guy. Któryś z nich? Trzymajcie kciuki, że to przejdę.
And to do that, I need you to die.
Trzymajcie.
Leave us alone! Ew!
No to nieźle zrobiłeś. Nieźle, teraz dałeś czadu, Scott. Rozpierdzieliłeś Phone Guy'a. Czy już żyjemy? Nie, jeszcze jest czarny ekran. Ha. Chciałbym mieć to już za sobą tak bardzo. Space, space to switch sides, dobra. Jeszcze raz. Widzimy typa z lewej strony na kamerce, zamykamy prawe drzwi i tak się bawimy w kółko. To jest najważniejsze. Trzymajcie mocno kciuki, bo... No trzymajcie te kciuki, trzymajcie.
Dobra. Okej. Zaświećmy sobie w niego. I tak, musimy znaleźć tutaj Golden Freddy'ego i w niego bzyczeć tym prądem. Tutaj musimy patrzeć, czy nikt nie stoi i ewentualnie rozpierdzielić ich. A nie, może, nie możemy ich rozpierdzielić, więc jedyne co możemy, to zamknąć drzwi. Yy, dobra, patrzymy, szukamy misia. Szukamy misia. Nie ma, nie widzę go tutaj nigdzie. A tu? Też jest sektor clear. Gardzę tym levelem najmocniej na świecie. Dobra, a zaświecę mu na pysk. Póki co jest dobrze. Miś, misia nie widzę, bo on tutaj gdzieś stoi po tej stronie. Dobra, to jest... Dobra, jest tu. Okej. To muszę zamknąć. Tak, dobrze zrobiłem, dobrze zrobiłem, okej. Szukamy misia. Yy, to teraz zrobię tak. Okej. Yy, czekajcie, jest po której stronie? Jest po lewej. Czyli dobrze zamknę, zamknąłem. Spoko. Misiu! Misiu! Dobra. Zajebioza. O nie, z obu stron. Aj, dobra, któryś się ruszy przy, pierwszy. Lewej, czyli dobrze zrobiłem, dobrze. Dobrze, Jezus. Super, teraz... Z... Jest sztos? Chyba jest sztos. Misiu! Okej, jest nieźle. Dobrze idzie. Tak? Prawa strona, czyli... Dobrze, zamknąłem dobre drzwi. Okej, super. Ja się będę starał ze wszystkich sił. Misiu, dobra. Oj. Chyba jest dobrze. A se walnę te drugie. Co mi szkodzi? Misiu! Patrzcie, on już tutaj mruga strasznie. Tutaj sektor clear. Oj, chyba przyszedł do drugiego pokoju czy coś. Oj. Dobra, zamknięte są dobre. Tak? Tak? Chyba tak. Pali się! Wracaj. Na chwilę chociaż. Y, to jest lewo. Misiek! Teraz damy radę. Dobra, jeszcze go zaświecę sobie tutaj. Lewo, prawo, sektor clear. Dobra. Miśka nie widzę. Tutaj sobie Foxy biega nas póki co, więc luz. Hmm. Okej, misio. Szybko, szybko, szybko. Okej, dostał. Pierwsze walnięcie. Nie wiem ile razy, może sześć razy muszę w niego uderzyć i wtedy wygrywam.
Co wy na to? Tak ile, tyle ile jest godzin, to tyle razy muszę w niego walnąć. Dobra, jest z lewej, czyli tutaj. Zamykamy. Walnę sobie w niego, żeby tam wrócił na swoje miejsce i patrzymy, patrzymy. Oba, o, fucking. Nie wiem, który pierwszy pójdzie. Biegnie z tej. I no fucking idea. Zaraz mi skoczy na mordę i się skończy. Chyba jest... Nie wiem. Ty kurwa levelu najgorszy. Co to za dźwięki? Nie podobają mi się. Dlaczego zamknąłem dobre drzwi? O co chodzi? Ale dobrze zrobiłem, zamknąłem odpowiednie. Co za bullshit. No dobra, póki co ich nigdzie tutaj nie ma. Misia już raz trafiłem. A coś biegnie. Prawa strona. Czyli dobrze, to jest zamknięte, okej. Okay. Yy, miś tutaj gdzieś był. Ojej. Fuck, nienawidzę tego levela! Są z obu! Jak tylko uderzę, to chyba muszę zmienić strony. Nie wiem. Gówno. Do... Dobra, chyba dobrze idzie. Okej. Ty gównie! Ty najgorszy gównie! Z jakiej racji mi tu wskoczyłeś? A, to jest żart nieśmieszny jakiś. Miś niby dwa razy dostał, ale... Nie wiem. Ojej, on, tu już się coś pali. Tu sektor clear. Gdzie jest miś? Tu. Ej, trzy razy już go walnąłem, spoko. A tutaj jak to wygląda? Póki co jest dobrze. Lewa, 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 lewa. Dobrze. Tutaj nikogo nie było chyba. Lewa, lewa, czyli zamknąłem dobre. Dobra, on biegnie sobie. Yy.
Okej, jest dobrze. W takim razie... Ojej. Wszystko w porządku. Tylko gdzie jest misio? Oj, słyszę. Z tej strony coś słyszę. No dobrze, dobrze zrobiłem. Misio, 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 misio. Okej. Nie ma czasu na to. Jest dobrze, jest dobrze, tak? Jest super. To może znów go zdążę walnąć. Aaaa! Dobra, chyba ogarniam. One walą dwa razy. To nie jest jedno puknięcie i sobie idzie, tylko dwa puknięcia i sobie idzie. Więc jak uderzy raz, to jeszcze nie, ale musi chyba uderzyć drugi raz, wtedy sobie pójdzie. No tak, będzie walił z tej strony. Że tak powiem. No tak, lewa, czyli to. Uderzy dwa razy. I, i nie uderzy drugi raz. Znaczy uderzy drugi raz. Tak? Walnij drugi raz. Nie uderzył. Muszę otworzyć. Muszę zamknąć go. Jak mi skoczy na pysk teraz, to się wkurzę. I drugi raz uderzysz? Czy nie? Dobra, teraz mogę, okej. Dobra, Fredzio, jeb, już jest prawie zabity. Okej. Jakoś idzie, ale już przeszedł do pokoju dalej. Dobra, tu jest sektor clear. Może się uda. Prawo, ojej. Prawo, prawo, prawo. To jest lewo. Dobrze, ale tutaj też. Nie wiem. Muszę słuchać. Oj. No nie wiem. No skąd ty śmieciu najgorszy wyszedłeś, pizdo? Mm.
Nie umiem. Nie umiem. Nie umiem tego przejść. Siedzę już prawie godzinę. Znaczy, tfu, ponad godzinę. I mam już tego dość, ludzie. Naprawdę mam tego dość. Tyle, ile razy mi skoczyli na mordę, to se zresztą pomontuję, jak to wygląda. Eee, nie, nie wiem co z tym. Nie wiem, naprawdę. Może kiedyś to przejdę na streamie jeszcze, ale myślę, że kurde, no nie dam rady. Nie wiem, musiałbym tryhardować, a teraz naprawdę nie mam do tego głowy. Jeszcze zobaczę, jeszcze zobaczę, ale naprawdę jestem zmasakrowany trochę tym wszystkim. Mimo wszystko mam nadzieję, że seria wam się podobała. Jeżeli tak, to łapeczki zostawcie i do następnego. Pa!